Cześć, witam Was w mojej wakacyjnej kuchni tym razem, ponieważ jesteśmy na wakacjach nad jeziorem Rajgrodzkim. Obok Rajgrodu, niedaleko Czarna Wieś. Palę sobie tutaj ognisko, zobaczcie, ale na ognisku nie będę gotował, ponieważ osmoliłbym tylko garnki. Ale jest bardzo przyjemnie, ten zapach drewna to jest to, co na wakacjach jest też wspaniałe. Tam widzicie kuchnię i garnek oraz produkty, zaraz Wam powiem, co będziemy robić. Ponieważ jesteśmy na wakacjach, no to coś prostego. Makaron penne i sos boloński. Nie, nie będzie to sos boloński, to będzie prosty sos pomidorowy. Pomidory z puszki, od razu krojone, dwie łyżeczki, widzicie, koncentratu pomidorowego, bazylia, oregano, cebula, czosnek, pieczarki i ser mozzarella, od razu taki już pokrojony w kosteczkę. A tutaj mam olej z czosnkiem i z bazylią, także jeszcze tylko pieprz i sól. No i przede wszystkim jeszcze mięso mielone, ale na razie jest w lodówce, bo przecież jest bardzo gorąco, nie tylko od ogniska. A tutaj mam kuchnię indukcyjną, jednopalnikową i już ją podłączam, żeby woda nam się zagotowała. Najpierw zagotujemy makaron po prostu w osolonej wodzie, nic specjalnego. A ja powoli mogę przygotowywać resztę produktów, zanim się nawet woda jeszcze zagotuje. Pieczarki kroimy, wiadomo, w nieduże plasterki lub kosteczkę. A my jesteśmy w Rajgrodzie, przepiękne jezioro, bardzo czyste. Pojechaliśmy też do Ełku. Ełk co prawda leży już na Mazurach, a Rajgród jest to Podlasie. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważne dla tutaj tubylców z tego regionu. No i moi drodzy, w Ełku wsiedliśmy w kolejkę wąskotorową, wytelepało nas niebywale, ale było bardzo przyjemnie, ponieważ jak to przy takich kolejkach wąskotorowych, przecież otwarte są wagoniki, jedzie się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Malownicza trasa, na końcu zjedliśmy te oto właśnie kartacze. No i tak upłynęła cudowna wycieczka. A tutaj po prostu smażalnia, ponieważ, znaczy nie tylko smażalnia ryb, <laughs> bo jest tutaj taka przepyszna rybiarnia w Rajgrodzie, nazywa się Gruba Ryba. Trochę reklamy, ale naprawdę jedzenie jest przepyszne. Ponadto byliśmy tutaj na koncercie śpiewaczki, charytatywny koncert. Wy też możecie zapłacić na Siepomaga, zapłacić, wpłacić po prostu. Dać troszeczkę nadziei rodzicom. Na Siepomaga ukośnik Ola Warelis. Tak to się nazywa. I my byliśmy na tym koncercie i parę złotych rzuciliśmy. Było bardzo, bardzo przyjemnie. Cebulę, jak widzicie, kroję w kostkę. Standardowo. Ale tutaj woda zaczęła wrzeć ostro, więc wrzucimy makaron. Jak zawsze odrobinę zamieszać. Niech się gotuje na wolnym ogniu, a tak naprawdę na niskiej energii, <laughs> bo tutaj mamy tylko możliwość ustawienia. Ja sobie ustawię tu 800 watów, powinno być dobrze. Będziemy to regulować. Czosnek rozgniotę.
Przez co oczywiście łatwiej będzie nam się obierał. I oczywiście czosneczek, drobniutką kosteczkę. Ale jeżeli ktoś lubi sobie zjeść taki czosnek, ząbek, a wiem, że są tacy amatorzy, no to moi drodzy, po prostu wrzućcie w całości. Słuchajcie, makaron się jeszcze nie ugotował. Jest mocno al dente. Nawet jeszcze nie zrobił się całkiem jasny. Ale ja go w tej chwili odstawię, zagotuję go tylko. Ponieważ mamy jedną kuchnię, tylko jeden palnik, to odstawię go, niech sobie tam stoi w tej gorącej wodzie, na pewno dojdzie. Później go odcedzimy, będzie cieplejszy po prostu. Aczkolwiek i tak później wszystko wrzucimy do jednego garnka. Natomiast mogę przystąpić już do smażenia. Zostawiłem już nowy garnek, podleję go nieco olejem, polski rzepakowy z czosnkiem i bazylią. Natomiast nie za dużo, dlatego że mam mięso z łopatki, a ono jest troszeczkę tłustawe. Zawsze mięso z łopatki jest bardziej tłuste niż na przykład z szynki czy wołowe, więc niech się chwilę tłuszcz rozgrzeje i wrzucamy mięso. Zmniejszę trochę moc. Mogę już przyprawiać obficie pieprzem i sporo solą. Dosalać będziemy później jeszcze. Dobrze, intensywnie się tutaj smaży. Niech soki z mięsa się wysmażą, odparują, lekko przyrumienimy. Zajrzyjmy do makaronu. O, chyba już się ugotował pięknie. Trzeba odcedzać. A ponieważ nie ma durszlaka, trzeba zrobić to ręcznie. Myślę, że mięso już starczy. Tak, będzie dobrze. Podlewam ponownie odrobinkę oleju. Szybciutko, zanim się spali, dorzucę cebulę. Na razie jeszcze pieczarek nie. Najpierw podsmażymy troszeczkę cebulę na słomkowo rumiano. Niestety, jak wiecie, ja nie używam kuchenki indukcyjnej, więc nie do końca wiem, jak ona działa. Troszeczkę tutaj za długo z tą cebulą posiedziałem. Musiałem ratować się wodą, żeby ją troszkę poddusić, ale to nic. Smak będzie. W takim razie wrzucę pieczarki, żeby ta cebula nie dusiła się sama. A ja mieszam makaron, żeby <laughs> stygł szybciej i się nie gotował tam od spodu. Spróbuję.
Dobry. Nie jest ani za mocno rozgotowany. No, sam raz. Jak to wygląda? O, dobrze wygląda. Pieczarki już łapią. No dobra, to co? Będziemy przyprawiać powoli. A nie, jeszcze czosnek. Niech się swoim aromatem wymiesza. Ale jak tak się smaży, to my tutaj wsypiemy oregano, pół łyżeczki, dobra. I bazylii, dokładnie to samo. O, już woda odparowała, wszystkie soki z pieczarek, więc biegnę po pomidory. Już. No myślę, że te 4 do 5 minut trzeba to wszystko ładnie posmażyć, może więcej, zobaczymy. Zobaczmy, jak to wygląda. O, jest gęstawo. A nasz sos powinien być troszeczkę płynny, ponieważ dolewam wody, ponieważ my mamy makaron penne, a on nabierze w swój środek, tam gdzie te rureczki mają dziureczki, nabierze się tego sosu i będzie przepysznie. Zobaczcie, jak to smakuje. Mało słone. Mało też ostre, więc troszeczkę pieprzu. Mam przyprawę grillową ostrą, ale nie chcę tego zepsuć, bo po prostu zrobimy z tego kiełbasę na grillu, a nie o to chodzi przecież. Więc dosalam na pewno, ale smak już czuć, oregano też może nie, bazylia, nie, wszystko jest dobrze. Czyli co? Dopieprzę, żeby doostrzyć i posolić. Więcej pieprzu. Ta pieprzniczka po prostu powolutku kręci. Pomidorki się już rozgotowują, jest dobrze. Spróbujemy. O, to jest to! W zasadzie nic nie potrzeba. Jest ostrawy, jest dobrze słony. No wrzucę mięso i zobaczymy wtedy jeszcze. Ale mięso nie jest zbyt słone, bo tak jak wtedy nakręciłem tej soli, to nie za dużo wyszło. No dobrze, może jeszcze dosolimy, ale to się okaże. No to ziu. Trochę więcej energii. Wymieszać. Sporo tego wyszło, moi drodzy, ale to nic nie szkodzi. Tak jak powiedziałem, makaron penne nabiera do środka, będziemy sporo go mieszać. Na razie niech się jeszcze to zagotuje razem z mięsem. Myślę, że wszystko już jest jak trzeba. Sos gotowy. Zobaczymy, czy się zmieści makaron. <laughs> Nie wiem. No nic. Zamieszam najpierw. Powiedziałem, że penne troszeczkę wciągnie tego sosu. I to, jak widzicie, się sprawdza. Resztka makaronu. I delikatnie, lecz stanowczo mieszamy, żeby smak przeszedł dokładnie Całe danie. Teraz podniosę trochę energię, żeby nam się tu wszystko rozgrzało, bo pamiętacie, czego jeszcze nie ma w naszym daniu? No przecież nie ma sera. I teraz dopiero mozzarella, o, sklejał się, da nam niebywałego aromatu. Zostawię trochę, żeby sobie można było jeszcze posypać na talerzu. Jak się zaczną kwadraciki mozzarelli, te kawałeczki ciągnąć, to wtedy znaczy, że już wyłączamy. Zobaczcie, jakie niteczki. Ojej, trzeba siadać i jeść. To już koniec. W tych pięknych okolicznościach przyrody spożywamy sobie nasz ten wakacyjny obiad. O, dobre. Kaluś, dobre. Daj głos. Głos. Pięknie. No co jeszcze pokażesz ładne? Daj łapkę. O, łapka, dobrze. A co jeszcze byśmy zrobili? A może zrobisz do góry ładnie będziesz stał. No. No stój, stój. No do góry. Pięknie, pięknie. No ale to na łatwiznę idziemy, opierasz się. Cześć.